Witam. Chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób można rozwiązywać tożsamości trygonometryczne. Jeśli my w ogóle chcemy rozwiązać jakąkolwiek tożsamość, to my będziemy musieli zapisać, że lewa strona równa się prawej. Czyli my będziemy musieli wprost napisać L równa się P. I to, co my będziemy robić, to my będziemy musieli przekształcić jedną ze stron tak, żeby wyglądała jak ta druga. Nie możemy tutaj wykonywać żadnych operacji typu pomnożyć obustronnie, na przykład przez cosinus kwadrat. Niestety w tym wypadku to nie przejdzie. Tutaj będziemy mogli jedynie rozszerzać przykładowo jedną ze stron. Bawić się jedynie jedną z nich. Więc to, co my robimy, to piszemy sobie L równa się jeden plus cosinus x, jeden minus cosinus x. Teraz my możemy wybrać jedną albo drugą, ale wybieramy tą, którą będzie nam ostatecznie łatwiej doprowadzić do tej drugiej postaci. No, to co jest po prawej wygląda na coś trudniejszego do doprowadzenia niż to po lewej. Dlatego właśnie od tego zaczniemy. Jeśli my chcemy, tak ogólnie rzecz biorąc, bawić się w te tożsamości, musimy zdać sobie sprawę z tego, że tak naprawdę będą nam potrzebne tutaj jakieś wzory. Jednym z istotniejszych będzie tutaj, będzie w naszym wypadku a minus b, a plus b równa się a kwadrat minus b kwadrat. Wszystkie wzory skróconego mnożenia, wszystkie te trygonometryczne mogą się tutaj pojawić. Trzeba je zapamiętać. To, co wyjdzie nam z tego, to będzie jeden kwadrat minus cosinus kwadrat x. Teraz, jakie wzory trygonometryczne nam się tu mogą w ogóle przydać? Pierwszy z nich będzie na jedynkę. Drugi będzie na tangens. To będzie sinus x przez cosinus x. I trzeci będzie na cotangens. To będzie jeden przez tangens, czyli inaczej cosinus x przez sinus x. Wracając do naszego przykładu. My mamy tu zapisane jeden minus cosinus kwadrat i tutaj mamy sinus kwadrat. Znaczy to, że to, co jest po tej stronie, będzie musiało ostatecznie zamienić się w sinus kwadrat. No i teraz patrzymy, który z tych wzorów jest w stanie nam to umożliwić. No, oczywiście na jedynkę trygonometryczną.
Teraz my musimy doprowadzić naszą jedynkę tak, żeby wyglądała jak to, co mamy teraz w tym miejscu. Czyli piszemy sobie sinus kwadrat x plus cosinus kwadrat x równa się jeden i my chcemy mieć jeden minus cosinus kwadrat, czyli musimy przerzucić nasz cosinus na drugą stronę i mamy, że sinus kwadrat to jest jeden minus cosinus kwadrat. Czyli widzimy, że tak naprawdę to, co jest tu, jest równe sinus kwadrat x, co jest naszą prawą stroną, zgodnie z tym, co było napisane na początku zadania. I w tym miejscu dopiero pokazaliśmy, że to jest faktycznie równe temu.